Witam w kolejnym odcinku Kartki z kalendarza. Codziennie opowiadam Państwu o wydarzeniach z przeszłości, które miały miejsce na terenie gminy Wielichowo. Swoją wiedzę czerpię z wieloletnich poszukiwań, wertowania źródeł, czytania gazet i książek, przeglądania stron internetowych oraz rozmów z ludźmi. Kartka z kalendarza to ponad 20 lat pracy, które złożyły się na ten projekt. Kalendarium można znaleźć na serwisach YouTube, Facebook oraz TikTok. Zapraszam do obejrzenia i wysłuchania kolejnego odcinka. Paweł Michalski. Dzień dobry, 12 sierpnia. Imieniny obchodzą Klara, Lech oraz Bądzisław. Nietypowe święta: Dzień Pracoholików i Światowy Dzień Słonia oraz Międzynarodowy Dzień Młodzieży. Przysłowie: od świętej Klary są już ładne dary. Kończą się żniwa, zaczynają się zbiory owoców w sadach. Jest się z czego cieszyć. Mamy 225 dzień roku, do końca pozostało 141 dni. Słońce wzejdzie 34 minuty po godzinie 5, zajdzie 24 minuty po godzinie 20. Dzień potrwa 14 godzin i 53 minuty. Jest krótszy od najdłuższego o 1 godzinę i 54 minuty i jest dłuższy od najkrótszego o 7 godzin i 10 minut. 12 sierpnia 1440 roku w Wielichowie przebywał Andrzej Bniński, biskup poznański. Z 1508 roku mamy informację o kościele parafialnym w Wielichowie, który jest pod wezwaniem świętej Marii Magdaleny i Wszystkich Świętych. Stefan jest komendarzem, czyli takim zastępcą proboszcza. Maciej Gromisz i Maciej Zak są witrykami. Witryk to osoba świecka współzarządzająca majątkiem kościoła lokalnego i troszcząca się o jego utrzymanie i bieżące potrzeby. Wyboru witryków dokonywali najczęściej dwóch, dokonywał pleban, patron kościoła oraz starszyzna parafialna i wspólnie z komendarzem mieli zarządzać parafią. W 1729 roku organistą w parafii wielichowskiej został Wawrzyniec Wieszyński. Pracował w parafii do 1762 roku.
W 1770 roku w kościele pod wezwaniem świętego Klemensa w Zielęcinie został pochowany właściciel wsi Jakub Świnarski. Na kamieniu z piaskowca, którym przykryto kryptę, wykuta była róża i napis. Zielęccy posługiwali się herbem Doliwa, w którym występują trzy czerwone róże. Nie można ustalić, gdzie dokładnie znajdowała się krypta oraz co się stało z tablicą. Jakub Świnarski również pieczętował się herbem Doliwa i taki herb od 2019 roku ma również wieś Zielęcin. 12 sierpnia 1822 roku jest opis kościoła farnego w Wielichowie. On nie różni się mocno od tego 11 lipca 1810 roku. Ponadto, co jest tam napisane, zawiera spis kielichów, których razem z należącymi do Bractwa Literackiego było 7. Trzy z nich pochodzą z lat 30. XVII wieku. Nie zachowały się księgi parafialne, które już w 1810 roku były mocno zniszczone. Zachowane księgi inne pochodziły z 1729 roku. 1917 rok, 12 sierpnia. Tragiczny wypadek w Wielichowie, o czym informuje gazeta Postęp. Udusił się ośmioletni syn robotnika Kosołskiego, położywszy się spać do skrzyni, jakich starym obyczajem używa się jeszcze po miasteczkach naszych i na wsiach do spania i przechowywania rzeczy. Malec, ruszając się we śnie, potrącił o wieko, które opadło, zamykając dostęp powietrza. Tak więc chłopczyna się udusił. Z 1921 roku mamy informację o powierzchni ziemi, która należy do proboszcza w parafii wilkowskiej. Wynosiła ona 25,75 hektara. Ciągnęła się wąskim pasem na południe od plebanii w kierunku do Popowa. W czasie, kiedy parafią administrował ksiądz Jan Ściesiński, większość tej ziemi, to jest 19,5 hektara, została wydzierżawiona okolicznym gospodarzom. Pozostałą, niewielką część ziemi i łąkę użytkował ksiądz proboszcz. 12 sierpnia 1946 roku w Dębsku wznowiło działalność Katolickie Stowarzyszenie Młodzieży Żeńskiej.
A w 2001 roku do kościoła pod wezwaniem świętego Klemensa w Zielęcinie zostały zakupione nowe ławki i konfesjonał. Informacją z Zielęcina kończę kartkę z kalendarza z 12 sierpnia. Dziękuję za wysłuchanie i obejrzenie. Zapraszam na kolejny dzień. Pozdrawiam, do zobaczenia, do usłyszenia.